Kilka lat temu przeprowadzałam się z Cleveland do Minneapolis. To był najgorszy rok w moim życiu. Mężczyzna, z którym byłam przez ostatnie trzy lata, był zamieszany w oszustwo i zmarnował większość naszych wspólnych oszczędności. Niedługo potem straciłam pracę. Po prostu nie mogłam poradzić sobie z presją znalezienia nowego miejsca i życia na ochłapach. Więc po prostu załamałam się. Postanowiłam zacząć od nowa w Minneapolis. Miałam kilku przyjaciół, którzy zaoferowali mi kanapę na kilka tygodni. Szukałam nowej pracy i chciałam zacząć wszystko od zera. Wsiadłam do autobusu z Greyhound z dwoma walizkami i garstką nieprzeczytanych wiadomości. To była długa podróż. Większość pasażerów wysiadła w Chicago i Milwaukee, więc na ostatni odcinek podróży zostały tylko dwie osoby. Ja i pasażer, siedzący naprzeciwko mnie. Mężczyzna w wieku około sześćdziesięciu lat. Miał życzliwą twarz i spędzał większość czasu, wysyłając wiadomości do przyjaciół i rodziny. Odniosłam wrażenie, że to jakieś ważne wydarzenie dla niego. Miał nerki z przekąskami, powerbanka do telefonu, krem z filtrem i parę okularów Ray-Ban na czapce trackera. Porozmawiałam z nim trochę. Nazywał się Noah. Wracał do domu po długiej konsultacji poza stanem. Był jakimś prawnikiem zajmującym się sprawami środowiskowymi. Był zwolennikiem transportu publicznego i zmniejszenia śladu węglowego. Czułam, że był to radosny facet. Nie znam wielu ludzi, którzy tak wysoko cenią swoją pracę. Około pół godziny przed naszym celem autobus nagle szarpnął. Ktoś stał na środku drogi, a kierowca zrobił wszystko, by zjechać. Zobaczyłam przez okno krótki zarys małej osoby. Możliwe, że było to dziecko. Kilka chwil później autobus wjechał do rowu i przewrócił się. W mgnieniu oka wszystko zamieniło się w chaos. Zostałam wyrzucona z fotela jak lalka. Usłyszałam okropny metaliczny jęk. Bok autobusu rozerwał się.
Nagle świat stał się nieruchomy. Moje myśli krążyły wokół. Ledwo udało mi się wydostać z autobusu, zanim zwymiotowałam, a moje wewnętrzne ucho krzyczało, żebym położyła się. Wszystko wydawało się inne. Powietrze smakowało metalicznie. Zajechaliśmy prosto na pole, zostawiając za sobą długi ślad po zgiętej trawie i dzikich, niebieskich słonecznikach. Gdy silniki autobusu zamilkły, pozostał tylko szum skrzydeł ćmy. Patrząc wstecz na drogę, nikogo nie było. Nie widziałam Noacha ani kierowcy. Wzięłam telefon i bez zastanowienia zadzwoniłam na policję. Czułam się zdezorientowana, a najdziwniejsze szczegóły zaczęły się wyróżniać. Jak często zatrzymujesz się, by spojrzeć na kształt swojego telefonu? Albo by pomyśleć o kodzie, który używasz do jego odblokowania. Podczas rozmowy operator poprosił mnie, żebym sprawdziła, czy u wszystkich wszystko w porządku. Poszłam naprzód, zobaczyłam pusty fotel kierowcy, a potem skręciłam za róg. Widzisz ich? Zapytał ponownie operator. Czy wszystko w porządku? Zanim ich zobaczyłam, usłyszałam hałas. Ten gęsty, mięsisty odgłos. Rwanie. Trzeszczące zęby. Noach, wyglądający na uprzedzonego, siedział nieco dalej na polu, ciągnąc za sobą smugę krwi. Trzymał kierowcę w ramionach, powoli gryząc kawałki z boku jego głowy. Włosy i wszystko. Po prostu połykał jak spaghetti. Wyglądało to niemal spokojnie, jak pasąca się antylopa. Przepraszam panią, powtórzył operator. Widzi ich pani? T- tak, wyszeptałam, łapiąc oddech. Tak, widzę. Czy nikt nie potrzebuje natychmiastowej pomocy? Noach spojrzał na mnie z całkowitą obojętnością. Na moment nasze spojrzenia się spotkały. On był równie spokojny jak zawsze. Nie było paniki, nie było żalu. Nic. Jak pies cieszący się mięsną kością. Nie, wyjęczałam do telefonu. Nie, wszystko okej. Tak, zabił i zjadł tego mężczyznę. Gdy tylko wyszliśmy z autobusu, pierwszą rzeczą, którą zrobił, było zabicie go i zjedzenie. Bez najmniejszego wahania. Przez dobre piętnaście minut stałam tam patrząc. Policja była w drodze, ale to było trochę poza ich zasięgiem. Noach nie wydawał się przejmować widownią. Po prostu gryzł, żuł i połykał. I tak dalej. Cienkie stróżki krwi plamiły jego okulary w oprawkach. Ale nie mogłam się ruszyć ani oderwać wzroku. Nie mogłam zmusić się do ruszenia ani odwrócenia do niego plecami. Po prostu byłam sparaliżowana.
Kiedy policja przyjechała, nie wyciągnęli nawet broni. Po prostu stali tam, wpatrując się w zdumieniu. Założenie na niego kajdanek i zabranie go minęło bez żadnych emocji. Nie było walki, żadnych nagłych ataków, nic. Po prostu Noah wyglądał na rozczarowanego, że zabierają mu posiłek. Jak dziecko zmęczone sięganiem po swoją pluszową zabawkę. Byłam tak zdruzgotana po złożeniu zeznania, że zapomniałam jednej z moich toreb. Wzięłam tylko tę, która była najbliżej i wyszłam stamtąd. Nie mogłam się zmusić, by zadzwonić do moich przyjaciół. Zatrzymałam się w pierwszym motelu, który napotkałam. Siedziałam całą noc, patrząc w sufit, nadal próbując zrozumieć, co takiego widziałam. Nie zauważyłam, jak zaczęłam płakać, a potem nie zauważyłam, jak te płacze zmieniły się w krzyki. Po prostu leżałam tam z pustą głową, krzycząc w tanią, poplamioną łzami poduszkę motelu. W ciągu kolejnych tygodni osiedliłam się w nowym miejscu. Zaczęłam nową pracę i nowe życie. Wszystko było inne, ale w sposób, którego się nie spodziewałam. Czułam się jak obce, jakby świat się zmienił. Jakbym zobaczyła coś, co nie pochodzi z tej ziemi. Niektóre z najprostszych rzeczy wydawały się dziwne. Jedzenie bajgla z sezamem w kawiarni na rogu wydawało się jak popiół w ustach. Cały czas myślałem o tamtej sytuacji. Rozdzieraniu, rwaniu. Ciekawskie oczy patrzące w moją stronę. Ale patrząc poza to, było coś innego, co wciąż wracało do mojego umysłu. Jak strasznie się myliłam, oceniając charakter innych. Jak nie zauważyłam oszustwa, w które był zamieszany mój ex. Przez to straciliśmy nasze oszczędności. Jak nie zauważyłam, że zaniedbywałam swoją pracę do tego stopnia, że musieli mnie zwolnić. A teraz to. Jak nie dostrzegłam, że przyjazny Noah w autobusie był gotów zjeść żywego człowieka w mgnieniu oka. To mi się nie zgadzało. Jak można coś takiego przeoczyć? Byłam jednym ze świadków w procesie, który nastąpił potem. Miałam nadzieję, że to będzie okazja, by w końcu zostawić to wszystko za sobą. Powiedziałam swoje, a potem zostałam, by obserwować postępowanie. Musiałam dowiedzieć się więcej o tym mężczyźnie i o tym, co zamieniło go w tego potwora. Ale on wcale nie wyglądał na potwora. Był po prostu mężczyzną w garniturze. Miał nawet te same okulary. Nie mogłam przejść obojętnie obok jego przyjaznego zachowania. Wciąż tak samo nieporuszonego całą tą sytuacją, jak w dzień, w którym widziałam, jak zagryzał surowe ciało.
Na ławie świadków był psycholog kliniczny. Przyjechał, by ocenić stan psychiczny Noacha i był gotów podzielić się swoimi ustaleniami. Pan Ayton jest głęboko zdezorientowany, powiedział. Dla niego to zachowanie nie jest niczym nowym. To coś, co musiał robić przez lata, by przeżyć. Czy przyznaje się do innych przestępstw? Tak, kontynuował psycholog. Ale pan Ayton stracił poczucie rzeczywistości. Mówi o życiu w lesie, polowaniu na ludzi dla jedzenia. Nie pamięta, by miał kiedykolwiek rodzinę czy zawód. Dla niego jego życie to nieludzkie czyny, wynikające z niekończącego się cierpienia. I oceniasz, że ta wiara jest prawdziwą reakcją na traumę? Tak, jego wiara jest szczera, zgodził się psycholog. Ten człowiek przeszedł wielką traumę. Zapadła krótka przerwa, gdy psycholog sprawdzał swoje notatki i poprawiał okulary. To tak, jakby wierzył, że pochodzi z innego świata. W umyśle Noacha był mordercą od lat, uwięzionym w czymś w rodzaju stanu zawieszenia. Jego opis świata był przerażający. Życie w przestrzeni pękniętej rzeczywistości, gdzie jedyną pewnością był głód i ból. Schronił się w tym, co uważał za skorupę porzuconego autobusu. Nagle pojawili się intruzi w jego przestrzeni. Jednego zabił i zjadł. Drugiego nie obchodziło, bo już miał dość. Według jego zeznań był nawet gotów podzielić się. Chciał być dobrym gospodarzem. Jego rodzina opowiadała inną historię. Dla nich Noach był miłym człowiekiem o napiętym grafiku. Były zdjęcia z jego drużyną koszykarską, którą trenował. Niedawno obchodził trzydziestolecie małżeństwa z żoną, którą bardzo kochał. Dla nich to był nierealny koszmar. W jego historii nie było nic, co mogłoby wskazywać na takie szaleństwo. Coś się stało, mówili. Coś musiało się stać w tym autobusie. Nie lubię tego przyznawać, ale zgodziłam się. To po prostu nie miało sensu. Nie jestem pewna, co stało się z Noachem. Było dużo rozmów za zamkniętymi drzwiami, a większość tego, co powiedziano, pozostało tam. W gazetach niewiele o tym mówiono. Wspomniano o sprawie okaleczenia, ale każdy raport o tym był niejasny. Jakby nikt naprawdę nie chciał tego zgłaszać. Może nie wiedzieli, czy to przypadek choroby psychicznej, czy coś bardziej złowrogiego. Tak czy inaczej, nie było zbyt wiele o nim powiedziane. Starałam się to wyrzucić z głowy. Nadrobiłam zaległe wiadomości. Bałam się czytać martwiące wiadomości, żądania dotyczące niezapłaconych rachunków i wszystkiego, co mogłoby mnie jeszcze bardziej uderzyć, gdy byłam na dnie. Nie mogłam jeszcze wrócić do tego świata, ale jakoś musiałam.
Jednak wtedy sprawy przybrały inny obrót. Nie rozpoznałam tych wiadomości. Nieznane imiona i numery, proszące mnie o oddzwonienie. Jeden błagał, bym przemyślała to jeszcze raz. Inny wysłał adres i imię. Różne dziwne, a nawet zakodowane wiadomości. Także konta bankowe, płatności. To zatrzymało mnie na chwilę. Nie miałem pojęcia, kim ci ludzie byli, ani czego ode mnie chcieli. Czy pomylili numery? Pamiętam swoją drugą torbę. Wziąłem tylko tę, którą schowałam w łazience. Nie otworzyłam jej od tamtej nocy. A drugiej torby? Cóż, wciąż nie rozmawiałem o niej z policją. Ale postanowiłem, że zanim zrobię cokolwiek innego, powinnam przynajmniej rozpakować to, co zabrałam. Mimo że być może poplamiona krwią, lub jeszcze gorzej. Nie mogłem znieść tej myśli. Otwierając torbę, cóż, nie było tam nic z tego, czego się spodziewałam. To była moja torba. Byłam pewna, ale nie było tam ubrań ani pamiątek. Zamiast tego znajdowały się tam strzykawki owinięte skórzanymi osłonami. Małe, przezroczyste fiolki, nieoznaczone. Arkusze plastiku, torbę, taśma klejąca i noże. Kilka noży różnych rozmiarów. Wszystkie naostrzone do perfekcji. Podniosłam jeden. Idealnie pasował do mojej ręki, jakby był stworzony dla mnie. Patrząc w lustro w łazience, było coś w obrazie patrzącym na mnie, czego nie mogłam rozpoznać. Choć czułam, jak marszczy mi się brew, twarz patrząca na mnie miała podkręcony uśmieszek i zobaczyłam, jak mruga. To był tylko początek. Policja nie miała mojej drugiej torby. Nigdy nie było drugiej torby. Była tylko ta jedna torba, a ja nie mogłam rozpoznać niczego, co się w niej znajdowało. Co dziwniejsze, nie mogłam skontaktować się z nikim, kogo znałam. Wszystkie numery wydawały się być nieaktywne. Moi rodzice, siostra, przyjaciele, żadni z nich. Nie mogłam do nich zadzwonić ani znaleźć ich profili w mediach społecznościowych. W mojej torbie był portfel, kilka fałszywych dowodów tożsamości i tysiące dolarów w gotówce. Nie rozpoznałam prezydenta na banknocie. Z każdą kolejną tajemnicą uśmieszek w moim odbiciu w lustrze stawał się coraz głębszy. Przechylał głowę na drugą stronę. Patrzył w górę i w dół, obserwując mnie. Podniosłam rękę w jego stronę, ale on nie odwzajemniał gestu. Raz, gdy byłam w łazience, żarówka przepaliła się. Stałam tam świeżo po prysznicu, w całkowitej ciemności. Owinęłam zimny ręcznik wokół siebie, a wtedy usłyszałam coś. Brzmiało to jak odległe echo mojego własnego głosu, jakby mówione z drugiej strony okna. Bliżej, wyszeptało.
Nie powiedziałam nic. Po prostu wstrzymałam oddech i słuchałam. Zgubiłam się. Kontynuowało. Wracam do domu. Palec musnął moje włosy. Cofnęłam się, a coś innego także się cofnęło. Usłyszałam kroki oddalające się. Gdy otworzyłam drzwi łazienki, wypuściłam trochę światła. Odbicie w lustrze nie wyglądało na nic nadzwyczajnego. Ale gdzieś tam w ciemności słyszałam niknące kroki. Z każdą otrzymaną wiadomością stawało się coraz bardziej oczywiste, że ludzie oczekiwali czegoś ode mnie. Żebym się gdzieś przeniosła, spotkała kogoś, coś zrobiła. Pytali o moje wyposażenie, o miejsca i czasy. Było też kilka gróźb od ludzi wyrażających rozczarowanie. Raz zapukano do drzwi. Innym razem zobaczyłam samochód zwalniający, żeby mnie obserwować przez okno w kuchni. Były tajemnicze telefony nocą. A za każdym razem, gdy wchodziłam do ciemnego pokoju, unikałam luster. Jeśli zbliżyłam się za bardzo, słyszałam coś poruszającego się tam. Kroki. Nieregularny oddech. Czasami czułam ciepło czegoś, co sięgało do mnie. Skóra. Zaledwie kilka centymetrów od mojej. Potem szybka ucieczka. Postanowiłem odtworzyć swoje kroki. W końcu Noah Ayton był kiedyś człowiekiem rodzinnym, zanim zboczyliśmy z tej drogi. Ale kim do diabła ja byłam? Może on nie był jedynym, który się zmienił. Wynajęłam samochód i ruszyłam na autostradę. Miałam trudności z nawigowaniem, kończąc na kilku drogach, na które nie powinnam wjeżdżać. Kiedy w końcu zacząłem rozpoznawać, dokąd powinnam jechać, słońce już zachodziło. Nie obchodziło mnie to. Byłam gotowa jechać całą noc, jeśli będzie trzeba. Pierwsza kropla deszczu spadła, gdy tylko słońce zniknęło za horyzontem. Wiatr zaczynał się wzmagać. Nie odważyłam się spojrzeć w lusterko wsteczne. Nie chciałam myśleć o tym, co mogłabym zobaczyć. Nie wiem, jak długo jechałam. Po pewnym czasie przestałam widzieć inne samochody na drodze. Potem cień. Ktoś był na środku drogi. Chłopak? Zatrzymałam samochód. Kilka ciem uderzyło w szybę, gdy moje auto stanęło w miejscu. Zerknęłam w lusterko boczne tylko po to, by zobaczyć rękę wyciągającą się w moją stronę. Mrugnęłam i to zniknęło. Wysiadłam z samochodu, patrząc w dół drogi. Wciąż widziałam sylwetkę chłopca, oddalającą się. Dokładnie tak jak tamtej nocy, kiedy autobus zjechał z drogi. Musiało to być powiązane. Musiało.
Zostawiłem auto zaparkowane przy zboczu. Czekaj! Zawołałam. Poczekaj! Nie zatrzymał się. Doganiałam go, ale jak się okazało, nie byłam jedyną osobą. Im bliżej byłam, tym więcej innych postaci pojawiało się z deszczu. Niektóre z nich wyglądały jak ja, inne miały tylko ogólne podobieństwo. Niektóre były identyczne. Z dala pojawiały się kolejne postacie. Niektóre niemożliwie wysokie, inne ledwo ludzkie. Wszyscy patrzyliśmy na siebie. Nasze głowy obracały się jednocześnie. W lewo, w prawo, w lewo. Jak fala myśli zmuszająca nas wszystkich do robienia tego samego. Kolektywny impuls. Chcę moje noże z powrotem. Głos przebił się przez deszcz. Nie musiałam się odwracać, żeby wiedzieć, kto to. Widziałam ją w lustrze już dziesiątki razy. Ale tym razem jej głos był nieograniczony. Nie było lustra, które by nas oddzielało. Czułam, jak wpatruje się we mnie. Wszyscy rozstawiliśmy się w kręgu wokół tajemniczego chłopca. Jakby to była latarnia, wokół której się zgromadziliśmy. Im bliżej byliśmy, tym dziwniejsze stawały się rzeczy. Straciłam poczucie czasu. Ledwie czułam ciężar swojego serca, które przyspieszało i zwalniało jakby zupełnie losowo. Wiatr wzmagał się, potem znikał, potem znowu wracał. Deszcz, śnieg, grad, letnie słońce. W mgnieniu oka świat płonął. W innym staliśmy na drodze, a samochody zrzucały się z toru, by nas unikać. W jednym miejscu gwizdy zniknęły, a ziemia była tylko czarnym piaskiem. W tak wielu miejscach nie zostało nic. Życia, nieba, nic. To było przerażające. Chciałam się odwrócić i uciekać, ale nie mogłam zaufać postaci obok mnie, że nie wykorzysta tego momentu. Zamiast tego zatrzymałam się. Kilka postaci zbliżyło się, by zaraz zniknąć lub zmienić się na zawsze. Jednej wyrosła trzecia ręka. Inna została wciągnięta w ciemność przez niewidzialną siłę. Jedna upadła na ziemię, rozciągając się i wyginając jak gorący metal. Krzyki, płacze i histeryczny śmiech. Powoli chłopak się oddalił, a z każdym jego krokiem czułam, jak mój świat się zmienia. Kiedy znów poczułam deszcz na skórze, ręka spoczęła na moim ramieniu. Zostałam chwycona, obrócona i popchnięta. Przed sobą miałam swoje zniekształcone odbicia. Wróć do domu. Syknęło. Mam dość tego miejsca. Cienie oddalały się, a deszcz stawał się silniejszy.
Przy drodze stał nieznany samochód. Jeden ładnie zaparkowany. Podobny do tego, którego używałam, ale nie taki sam. Przeglądając schowek, rozpoznałam kilka rzeczy. Patrząc na tylne siedzenie, zobaczyłam dwie znajome torby. Zdałam sobie sprawę, co się stało. Byłam nieobecna, ale teraz wróciłam. Jestem tu już od dłuższego czasu. Tutaj, gdzie Noah Ayton jest zwykłym człowiekiem, a artykuły o jego imieniu nie istnieją. Ustatkowałam się w nowym miejscu. Znalazłam nową pracę. Nawiązałam ponownie kontakt z rodziną i przyjaciółmi. Znów zaczęłam rozpoznawać twarze na moich dolarach. Ale kilka rzeczy się wydarzyło. Nikt nie widział mojego byłego od jakiegoś czasu. W okolicy, w której mieszkałam, w Cleveland, miały miejsca serie zniknięć. Nie lubię myśleć o tym, co się tam stało. Czy jestem za to odpowiedzialna? Jeśli nie, to kto? Nie jestem pewna, co wydarzyło się tamtej nocy. Tak naprawdę myślę, że zbliżyliśmy się za bardzo do czegoś, do czego nie powinniśmy, a nasze rozumienie tego świata pomieszało się. Nie mogę się powstrzymać, by nie patrzeć trochę dłużej w lustro. Nachylam się, by posłuchać, upewniając się, że nic nie słyszę. Odwracam głowę w lewo i w prawo, upewniając się, że odbicie podąża za mną. Na razie podąża, ale czasami mam wrażenie, że nie. Może w ciemności, kiedy nie mogę patrzeć tak uważnie. Jeśli znajdziesz się w pobliżu dziwnego pola słoneczników, trzymaj oczy na drodze. Zwalniaj. A jeśli zbliżysz się za bardzo, zwróć uwagę na otoczenie. Sprawdź swoje banknoty. I w więcej niż jeden sposób poznaj swoje miejsce.